Dziś czas na aktualizację mojego sztandarowego projektu, czyli akwarium sto litrów, które, jak wiecie, również jest prowadzone w stylu low-tech. Ale tym razem to taki trochę ekstremalny przypadek akwarium low-tech. Zero nawozów, zero grzałki, jedynie jakieś oświetlenie niemocne, filtracja i natura robi robotę sama. Przyznam Wam się, że ten zbiornik od początku miał być takim eksperymentem. Akwarium prowadzone na wodzie kranowej, bez żadnych dodatków, nawet bez grzałki, w którym wszystko ma funkcjonować w jak najbardziej naturalny sposób. Po kilku tygodniach dojrzewania przyszedł moment na wpuszczenie pierwszych mieszkańców. Do tej pory było to akwarium, które było kompletnie bezproblemowe. Jak będzie po wpuszczeniu ryb? Czy biologia się załamie, czy wręcz przeciwnie? O tym i kilku innych rzeczach dowiecie się za chwilę. Aquascaping T V, zapraszam na film. Jak wiecie, to akwarium niespełna stulitrowe od samego początku po zalaniu do dnia dzisiejszego kompletnie nie sprawiało żadnego problemu. Dzisiaj aktualizacja i głównym punktem tego filmu jest oczywiście obsada ryb w tym akwarium. Ale pozwólcie, że zanim o rybach, rzućmy okiem na rośliny, bo to one w sumie są fundamentem każdego stabilnego ekosystemu w akwarium. Oczywiście rośliny, w myśl mojego podejścia do tematu akwarystyki, zostały dobrane do warunków, jakie będą panować w tym zbiorniku, czyli na temperaturze pokojowej, bez grzałki, bez nawozów i C O dwa. Nad tym akwarium świeci jakaś azjatycka lampa, przepraszam, której nazwy nie pamiętam, ani nawet nie umiem wam powiedzieć, jakiej jest mocy. To naprawdę mega proste rośliny, które będą rosły w każdym akwarium, oczywiście które posiada wodę. Zbiornik od startu nie sprawiał większych problemów. Glony oczywiście się pojawiły, jakieś niewielkie, jak to w nowym akwarium, ale to nie było nic, z czym nie mógłbym sobie poradzić i co by mnie zaskoczyło. Po prostu były głównie okrzemki, a rośliny dobrze się zaaklimatyzowały i powoli zaczynają się rozrastać. Jak patrzę się na te mchy, to powiem Wam szczerze, że szkoda mi trochę tych mchów przycinać, dlatego że według mnie przycinane wyglądają nienaturalnie. Ale wiecie, jak to z mchami jest. No jeżeli nie będziesz przycinać mchów, to po prostu za chwilę oderwą się od tej powierzchni, do której są przytwierdzone i już mchu nie masz. Dlatego podczas serwisu wyciągam pojedyncze gałązki z tego mchu, które za bardzo wystają i to powiedzmy tyle, cała przycinka, tu chociaż nawet nie ma przycinki, ale powiedzmy cała przycinka tych mchów. Ranunculus inundatus. Nie wiem dlaczego, ale już miałem jakoś tak wpojone, że zamiast Ranunculus inundatus mówiłem Ranunculus. I kiedyś jak w jednym szorcie dałem i tak powiedziałem, to ktoś mi zwrócił uwagę i tak w sumie walło mnie w głowę i sobie myślę, dzięki stary, w końcu mi powiedziałeś, że źle mówię. I właśnie uświadomiłem sobie, że niektóre rzeczy mówię tak automatycznie, jak się mi wydaje, że dobrze jest. I dlatego też proszę o wasze komentarze na temat tego, co oglądacie, bo to mi też nieraz pomaga. Ale wracając, Ranunculus inundatus i cała reszta roślin z pierwszego planu ma się naprawdę całkiem dobrze i prosi się też o przycinkę. Świetne Microsorum Windeløv z lewej strony i z prawej Anubias gracilis tworzą taką zamkniętą kompozycję, która według mnie całkiem dobrze się prezentuje. Ogólnie rzecz biorąc, według mnie to rośliny, które robią największą robotę w tym akwarium, że tak powiem, największe wrażenie w tym zbiorniku. Najważniejsze, żeby rośliny były zdrowe i niepokryte glonem, wtedy każda roślina naprawdę fajnie wygląda. Mimo tego, że woda pochodzi prosto z kranu, nie jest ogrzewane, bo przypominam, to akwarium bez grzałki, a rośliny rosną bez większych problemów. Nie używam też żadnych nawozów, ale jak to w low-techach, biologia powoli się stabilizuje i już po kilku tygodniach mogłem zauważyć, że glony powoli ustępują. Ogólnie okrzemki to niby proste glony, ale naprawdę nie lubię tych glonów, dlatego że atakują rośliny w pierwszej fazie dojrzewania akwarium, a to dla niektórych roślin jest naprawdę niebezpieczne. Według mnie tutaj ponownie, jak w akwarium dwieście czterdzieści litrów, cykl azotowy jest kompletnie zamknięty i bakterie dobroczynne robią robotę, dlatego już po glonach nie ma większego śladu. Dlatego pomyślałem, że zbiornik jest gotowy na pierwszych mieszkańców.
No i w końcu pierwsze wpuszczenie ryb. Na pierwszy ogień poszły kardynałki chińskie, ale tutaj spotkało mnie małe zaskoczenie. Zamawiając te ryby, myślałem, że dostanę tradycyjnie ubarwioną wersję tej ryby, ale Damian nic mi nie powiedział, że tak powiem, i po prostu przyszła do mnie głównie odmiana Orange. Szczerze mówiąc, gdybym wiedział to, to bym pewnie nie zamówił i nie zdecydował się na te ryby, dlatego że zależało mi na klasycznym wyglądzie tych ryb. No ale skoro już są, to niech sobie pływają. Przyznaję, że prezentują się naprawdę ciekawie na tle tego ciemnego wnętrza tego akwarium. Dobra, no niech już będą. Obok wspomnianych kardynałków pływa też ryba, która nie jest za bardzo często spotykana w naszych akwariach. I tutaj muszę z tego miejsca pana Damiana pochwalić, bo właśnie on polecił mi tę rybkę. Ryżanka, a pełna nazwa to chyba coś w tym stylu Oryzias Woworae. To niezwykle ciekawy gatunek, niepozorny, ale pod odpowiednim światłem można dostrzec jego piękne, błękitne ubarwienie. Warto się nad nim zastanowić, jeśli szukacie czegoś niebanalnego do swojego akwarium. Z ryb zasiedlających dno wybrałem przylgę chińską, która nie tylko dobrze wygląda, ale i świetnie też pomaga w utrzymaniu czystości, bo jest jednym z lepszych naturalnych zjadaczy glonów. Do tego dochodzi babka kobaltowa, której intensywne niebieskie płetwy robią niesamowite wrażenie, zwłaszcza gdy ryba prezentuje swoją dominację w stadzie. I taki właśnie miał być plan na to akwarium, żeby głównym dominującym kolorem w tym akwarium był kolor błękitny, niebieski. A tu nagle wskoczyły kardynałki Orange. No dobra, mniejsza z tym. Prawdziwym szefem tego akwarium jest badis błękitnopłetwy. Mały, ale bardzo interesujący drapieżnik. Powiem wam szczerze, że już od pierwszych dni widać było, kto w tym akwarium rządzi. Właśnie samiec badisa błękitnopłetwego. Powiem wam, że to nie jest jakaś agresywna ryba, jest spokojna, ale jak coś mu nie pasuje, to potrafi pokazać innym rybom, gdzie ich miejsce. Raczej nie zaczepia ryb, bardziej skupia się niestety na krewetkach, szczególnie na tych, które mogą zmieścić mu się w pysku. Niestety zauważyłem, że odkąd pojawił się harem właśnie tych badisów, jeden samiec i dwie samice, drastycznie spadła populacja krewetek w tym akwarium. Początkowo myślałem, że po prostu się pochowały, Ale prawda jest taka, że badis prawdopodobnie regularnie na nie poluje. Dlatego, że to są ryby, które niechętnie jedzą suchy pokarm, ewentualnie skubnie coś tam z mrożonki, ale taki suchy pokarm to szczerze mówiąc nie widziałem jeszcze, żeby przyjął do jedzenia. No cóż, natura rządzi się swoimi prawami i z drapieżnika nie może zrobić jarosza, nawet jeśli będzie to mikrodrapieżnik. Oprócz przylgi chińskiej, babki kobaltowej są w akwarium inne ryby dbające o czystość, szczególnie w sferze glonów, takie jak garapanda, która nie tylko zjada glony, ale też jest bardzo aktywna i daje zbiornikowi takiej dynamiki. Garapanda to świetny wybór do akwarium low-tech, bo sobie radzi bardzo dobrze w trudniejszych warunkach i pomaga przy tym utrzymać równowagę biologiczną w akwarium w postaci zjadania nadwyżek glonów. W tym zbiorniku udało się stworzyć całkowicie azjatycką obsadę tego akwarium, co mnie bardzo cieszy, bo taki był pierwotny plan. Nazwa, jaką przypisałem temu projektowi, czyli Azja Express, nadal odzwierciedla styl i sposób prowadzenia tego akwarium. Tylko Damian, te kardynałki Orange, które tu pasują jak przysłowiowa pięść do ryja. Powiem Wam, że naprawdę nie lubię takich eksperymentów z rybami, jeszcze jak na przykład, nie wiem, Ramirezę, pielęgniczka Ramireza, Electric Blue jestem w stanie jakoś zdzierżyć, no to takiego kardynałka Orange to już nie bardzo. Tak prezentuje się obsada mojego niespełna stulitrowego akwarium low-tech. Na razie wszystko wygląda stabilnie, rośliny rosną, a ryby zaczynają odnajdywać się w nowym środowisku. Swoją drogą jestem ciekaw, jak ten zbiornik będzie się rozwijał w kolejnych miesiącach, jak wpłynie na niego brak ogrzewania oraz e, na przykład nawozów e, dla roślin. Chociaż w sumie tutaj mówiąc o ogrzewaniu, no to chyba raczej sprawa jasna. Tutaj w garażu mam ogrzewanie, więc temperatura poniżej dwudziestu stopni nie powinna spaść, nawet w zimie. Jeśli macie jakieś pytania lub doświadczenia z podobnymi zbiornikami, koniecznie dajcie znać o tym w komentarzach. No i oczywiście, jak zawsze, jeśli Wam się film podobał, zostawcie kciuka do góry i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!